Mamy tutaj tabelę przedstawiającą procent populacji posiadającą dostęp do energii elektrycznej dla wszystkich krajów świata w latach 1990-2018. I tak na przykład widzimy, że wszyscy Andorczycy już w 1990 roku posiadali dostęp do energii elektrycznej. Jedźmy sobie niżej, chcemy zobaczyć na przykład, jak to wygląda dla Kamerunu, bo jesteśmy zafascynowani kulturą Kamerunu. Na przykład na przełomie wieków, rok 2000. No i co widzimy? A widzimy tyle, że stracił nam się tutaj nagłówek, czyli pierwszy wiersz z tymi latami. Więc co musielibyśmy sobie zrobić? Standardowo należałoby pojechać znowu do góry, odszukać tego roku. Tu widzimy kolumna N, N, rok 2000. Znowu zapamiętać, zjechać na dół. Mamy 41%. Na szczęście w Excelu mamy bardzo fajną funkcję, bardzo przydatną, taką jak zablokuj okienka. Ok, to pojedźmy sobie do góry z powrotem i widzimy na karcie widok mamy opcję zablokuj okienka, klikamy sobie. Tu znowu pojawiają nam się trzy dostępne możliwości. Zaraz sobie omówimy wszystkie. Najpierw to, co chcemy teraz osiągnąć, czyli zablokuj górny wiersz. Czytamy sobie: podczas przewijania pozostałej części arkusza zachowaj w polu widzenia górny wiersz. No może nie jest to specjalnie intuicyjny opis, ale działa bardzo dobrze. Kliknijmy sobie i teraz zjeżdżamy na dół i co widzimy? Że cały pierwszy wiersz pozostaje nam cały czas w polu widzenia. Więc możemy sobie dowolnie zjeżdżać w dół i będziemy widzieć tutaj lata. Jak z powrotem odblokować ten wiersz? Klikamy sobie ponownie, funkcja zablokuj okienka i tym razem pierwsza opcja, czyli odblokuj okienka. Klikamy sobie i teraz scrollując już nam to okienko, to już nam ten pierwszy wiersz nie pokazuje się. Ok, to jest jedna z możliwości. Druga możliwość, w przypadku takich tabel, gdzie mamy bardzo dużo danych, które są szerokie, już widzimy tutaj, że chcemy sobie przeglądać lata, ale straciła nam się kolumna z nazwami państw, więc nie wiemy, na którym państwie teraz jesteśmy. Więc jak już się pewnie domyślacie, możemy sobie zablokować nie tylko pierwszy wiersz, ale także pierwszą kolumnę. Zróbmy to teraz. Tak samo, ta sama opcja, zablokuj okienka i opcja numer 3, zablokuj pierwszą kolumnę. Klikamy sobie Co się dzieje? Teraz przewijając w prawo, cały czas pierwszą kolumnę, czyli z nazwami krajów, mamy widoczną. OK. Natomiast odblokowaliśmy sobie górny wiersz i widzimy, że już z powrotem nie widzimy, widzimy, że nie widzimy. Masło maślane, ale OK. Że nie widzimy sobie tutaj lat, więc chcielibyśmy widzieć zarówno pierwszą kolumnę cały czas z nazwami krajów, jak i pierwszy wiersz z nazwami, z poszczególnymi latami. Jak to zrobić? Także się da. Jeszcze raz. Odblokowujemy sobie okienka, dlatego że teraz mamy zablokowane kolumny. Odblokuj okienka. I co teraz jest istotne? Istotne jest to, gdzie umiejscowimy kursor myszy, czyli którą komórkę wybierzemy jako aktywną. Wybierzemy sobie komórkę B2, dlatego że opcja, którą zaraz zastosujemy, polega na tym, że zamrażamy wiersz znajdujący się, wszystkie wiersze, znajdujące się powyżej zaznaczonej komórki, czyli teraz zaznaczona jest komórka w wierszu drugim, więc zamrozimy sobie wszystkie wiersze powyżej tego wiersza, czyli de facto w tym przypadku wiersz pierwszy, a także zamrozimy wszystkie kolumny na lewo od zaznaczonej komórki, czyli nasza komórka jest w kolumnie B, także zamrozimy sobie wszystkie kolumny na lewo, więc kolumnę A. Innymi słowy, zamrozimy sobie kolumnę A oraz wiersz pierwszy. Zrobimy to ustawiając kursor na komórce B2. Zrobimy to i wybieramy ponownie tą samą opcję, klikamy i tym razem nie druga, nie trzecia, a pierwsza. Zablokuj okienka. Klikamy. I co się dzieje? Zobaczmy. Zjeżdżamy na dół. Widzimy lata cały czas widoczne. Jedziemy w prawo. Cały czas widoczne także kraje. Możemy tutaj dostrzec, to jest taka subtelna różnica, ale te zablokowane kolumny i wiersze mają tutaj taką grubszą linię. Porównajmy sobie tą grubość i ten kolor do kolejnych komórek, do kolejnych linii. Jest troszkę, troszkę grubsza. I tak samo tutaj wiersz pierwszy ma troszkę grubszą linię niż kolejne wiersze. Więc tak możemy też tutaj dostrzec, od razu otwierając dokument, czy mamy tutaj jakieś zablokowane okienka. OK.
To jest ta opcja, którą chciałem Wam pokazać. Natomiast, odblokujmy sobie teraz. Natomiast jest możliwość zablokowania sobie nie tylko pierwszego wiersza i pierwszej kolumny, ale oczywiście dowolnej liczby wierszy i dowolnej liczby kolumn. Akurat w tym przypadku, w tym pliku to nie ma specjalnie sensu, ale załóżmy sobie dla celów ćwiczeniowych, że chcemy sobie zamrozić wszystkie pierwsze 6 wierszy i na przykład pierwsze dwie kolumny, czyli chcemy zrobić coś takiego, żeby one były zamrożone. Więc co musimy zrobić? Korzystając z tej opcji, którą przed chwilą przedstawiałem, musimy ustawić kursor na kolumnę C7. Dlaczego na C7? Bo zamrozimy sobie wszystkie wiersze powyżej tej komórki i wszystkie kolumny na lewo, czyli te. Więc ustawiamy C7, zablokuj okienka i widzimy, zjeżdżam sobie w dół, wszystkie 7 wierszy zostaje z nami. Jadę sobie w prawo, pierwsze dwie kolumny także z nami zostają. Bardzo przydatna opcja, bardzo często używam i polecam używać także Wam. Dzięki za uwagę. Jeśli macie jakieś pytania, to śmiało zadawajcie w komentarzach.